Dzień dobry, tu Aga Kozak, a to FEMI Talk, podcast kobieta gazeta kropka p l.
Dzień dobry, dzień dobry. Aga Kozak, FEMI Talk, ze mną w studio już Lara Gessler. Zaraz będę przedstawiać, ale muszę, albo przedstawię teraz właściwie, bo tak, cukierniczka, socjolożka, restauratorka, mama, totalnie zakochana żona.
Tak.
I powiedziałabym, że thinkfluencerka, bo wolę to słowo od influencerki.
O, to jest ciekawe. A podasz dy- dystynkcję?
Myślę, że influencing dla mnie to jest po prostu sprzedaż, a thinkfluencing to jest jeśli sprzedasz, to idei.
Dobrze. Fajnie.
<laughs> Bierzesz to?
O, to od razu mi lepiej, tak.
<laughs>
Jasne.
Dlatego to przyszło mi do głowy, bo jak myślałam sobie o naszej rozmowie, a zawsze zaczynamy od książki, to chodziłam sobie pomiędzy moimi różnymi, wiesz, półkami i, i szukałam lektury dla ciebie i w końcu takiej, która by pasowała być może do naszej rozmowy i wyznaczyła jakiś jej taki <laughs> rytm. I znalazłam taki bestseller, a właściwie drugą część bestsellera Pokochaj siebie, która to straszne jest, Pokochaj siebie. Znaczy w tym sensie, że to hasło jest takie bardzo...
No, jest to komunał.
No właśnie.
Mhm.
A też bardzo trudne i na każdych właściwie warsztatach mnie ludzie pytają, proszę pani, a jak w ogóle pokochać siebie? I ta druga część to jest Zaakceptuj siebie. Napisała tę książkę Sylwia Kongos, ale bardzo ładny jest wstęp. I właśnie tylko ch- chciałabym ci go przeczytać i potem popytać.
Słuchacie FEMI Talk, podcastu Kobieta Gazeta kropka p l.
Zawsze twierdziłam, że gdyby kosmici istnieli i obserwowali nas z jakiejś odległej galaktyki, pomyśleliby, że musi być z nami coś bardzo źle. I wcale nie dlatego, że jesteśmy ułomni, wybrakowani, ograniczeni. Wręcz przeciwnie, nie mieściłoby im się w głowach, że istoty o tak dużych zdolnościach i potencjale mogą się czuć takie małe, porównywać jedne z drugimi, zaniżać swoją wartość i z góry zakładać, że nie są w stanie osiągnąć celu, na którym im naprawdę zależy. Nic dziwnego, każdy na ich miejscu byłby zdumiony, zwłaszcza gdyby wiedział, jak daleko możemy zajść dzięki naszej doskonałej konstrukcji, elastyczności i olbrzymim możliwościom rozwoju. Nie ulega wątpliwości, że człowiek jest istotą złożoną. Możemy to wykorzystać albo do nieograniczonego rozwoju, albo do wznoszenia barier, które ten rozwój hamują. Nie sposób zmienić doświadczeń zdobytych w pierwszych latach życia, które wywarły na nas decydujący wpływ, ale wybór dalszej drogi zależy już od każdego z nas. Nie zapominajmy, że jeżeli nie podoba nam się to, co budujemy albo czego doświadczymy, zawsze możemy to zmienić. Nie do końca zgadzam się. Ty jako socjolożka pewnie też nie.
Mhm. Tak.
Ale jest jakiś taki bardzo uwodzicielski akcent tutaj w, w tym, w tym myśleniu o tym, że faktycznie tak.
W makroskali tak. Mhm.
A, a ta książka dlatego mi tak do ciebie jakoś pięknie, bo nie dość, że jest estetyczna i to tak w takich twoich kolorach, to dlatego, że um, Komukolwiek nie mówiłam, że będę się z tobą spotykać, to wszyscy reagowali super entuzjastycznie. Jak patrzę na media społecznościowe, to ludzie piszą bardzo ładne rzeczy u ciebie i że jesteś jedną z osób, które ja pojęłam, że się lubi, a w Polsce mało kogo się lubi. I zastanawiałam się, czy ty masz jakieś takie poczucie, że wiesz, jak do tego doszłaś.
O matko, wiesz co? Czy ja wiem jak... Ja myślę, że ja cały czas idę.
Mhm.
<laughs> To chyba nie ma tak, że doszłam, bo internet jest takim miejscem, gdzie się pracuje codziennie i pamięć jest bardzo krótka w internecie i bardzo długa i bardzo krótka, <laughs> zależy o co chodzi. Wiadomo, że lubimy być pamiętliwi. Internet bywa pamiętliwy, ale cały czas musisz pracować, bo, ym, no bo jednak my się żywimy świeżą treścią, <laughs> więc potrzebujemy tej świeżej treści.
Mhm.
To Instastory, co ma dwadzieścia cztery godziny, to faktycznie nie macie dwa dni, to jakby cię wieki nie było. Um, wiesz co? Myślę, że tu się bardzo dużo rzeczy wydarzyło i um, jakieś takie wszelkie um, oczekiwania, czy jakiś pogląd na mój temat taki pierwszy był bardzo taki oschły zawsze.
Mhm. Mhm.
Więc wydaje mi się, że ym, kiedy zabrałam głos, to może jakoś tak ludziom się, w sensie ludzie się niczego po mnie nie spodziewali albo tylko złego, więc może jak się okazało, że nie jest tak źle, to pomyśleli okej, okay, że, że fajnie.
Aha. Aha.
Więc muszę powiedzieć, że, yy, że bardzo lubię internet za to, że można zabierać swój własny głos i lubię to w internecie też w kontrze do, do właśnie telewizji, że oglądają cię tylko ci, co chcą, że nie ma właśnie, jak ja to nazywam zawsze, tej warzywniakowej popularności, czyli że pani jakaś w sklepie ci powie, no to sobie zrobię z panią zdjęcie, chociaż nie mam pojęcia, co pani robi, kim pani jest i w ogóle jak się pani nazywa.
Mhm. Mhm.
Ale morda znana, za przeproszeniem, więc, więc ciach.
Mhm.
Tylko to jest tak, że jak cię ktoś nie zna, to cię nie zna i przecież mamy niesamowitych influencerów, dzieciaki, które mają po paręnaście lat, mają gigantyczną swoją widownię i większość z nas nie pozna tych ludzi na ulicy, a druga część się na nich rzuci po prostu szybciej niż na Madonnę, więc, więc to w internecie jest fajne.
Mhm. Mhm.
Mi się wydaje, że yy, że nie wiem, no, że tak sobie po prostu byłam w tym internecie i tak ludzie się jakoś tak zaczęli przekonywać. Widzę, że u mnie to jest tak, że yy, że bardziej mi służy mówienie niż milczenie akurat, jeśli chodzi o internet, no.
Bo pomyślałam sobie, słyszałam twój wywiad, w którym mówiłeś o tym, że yy, wcześniej miałaś bardzo spiętą twarz, bo bałaś się ludzi.
O strasznie, ja, wy... ja wyglądałam strasznie, w sensie robiłam naprawdę minę taką, jakbym chciała wszystkich zabić, bo byłam strasznie spięta faktem, że ktoś mi robi zdjęcia.
Uh-huh. Mhm.
I jeszcze nawet jak zaczęłam już pracować w influencingu, to moja menadżerka, która jest cały czas moją wspaniałą menadżerką, Ewa, dziękuję jej za to, tak?
To pamiętam, że jak po prostu miałam wejść na ściankę, no tylko Lara, uśmiechnij się, proszę cię, uśmiechnij się, uśmiechnij się, pamiętaj, uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Mhm.
A ja wchodziłam tylko z miną po prostu zaciętą, więc faktycznie ja mam jeszcze taką dość urodę taką kostyczną, jak taką ostrą, więc, yy, więc faktycznie mogłam wyglądać bardzo, bardzo nieprzyjaźnie.
Mhm. Burzliwa. Aha.
I to, przed czym tak się bronię i czego tak nie lubię, czyli telewizja, yy, dokonało takiego pierwszego przełamania, bo jak po wystąpieniu w Ameryce Express nagle mówię, o Boże, i dostałam dokładnie takie, tutaj w ramach cytatu będę mówiła, e, wiadomości.
Mhm. Mhm.
O Jezu, ja myślałam, że ty jesteś suką, a ty jesteś całkiem normalna dziewczyna. No to dziękuję. <laughs> To fajnie. Ale tak trochę było, że, że to było takim, takie miejsce, taki moment, kiedy, kiedy bardzo dużo osób się jakoś przekonało i dostałam taki pierwszy wiatr w żagle, że przestały mnie właśnie męczyć te moje własne demony, trochę o tym, o czym przeczytałaś.
Mhm.
Mm, bo jak y, żyjemy w tych...
Hmm.
Znaczy potrafimy się przez bardzo du- duży, duży czas, długi czas, y, obijać y, w głowie w, w paru jakichś komentarzach, które usłyszeliśmy na, swoich te, na swój temat i się nimi po prostu gnębić.
No i programować, nie?
I to, to tak, absolutnie.
Tak, no.
I to potrafi trwać naprawdę bardzo długo.
Mhm.
E, więc trzeba się cały czas mimo wszystko konfrontować na nowo, żeby to były, były jakieś nowe te komentarze.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, ten feedback jest ważny, jest trochę to na zasadzie jaźni odzwierciedlonej i mm, dlatego warto czasami ryzykować, robić nowe rzeczy, żeby y, móc usłyszeć nowe słowa, a nie tylko żyć tymi y, sprzed jakiegoś czasu, które cały czas w nas rezonują i mogą już nie być w ogóle prawdą na nasz temat.
Bo też to, co ja tak, takie mam poczucie, jest chyba prawdą na twój temat, to jest to, że pomimo twojego zawodu y, jesteś nielukrowana, <laughs> tylko właśnie prawdziwa i naturalna, tylko bez wysiłku, to bez ściemy. To nie jest, to nie jest norma, proszę pani.
Wiesz co, nie, nie jestem aktorką, więc to może dlatego tak, ale mm, też nie wiem, no to jest po prostu tak, że jest bardzo dużo maniery w, w teraz w ogóle ludzie się czują ludzie się czują dużo bezpieczniej, kiedy kogoś trochę naśladują, jakoś styl, stylizują.
Mhm. Mają maskę. Mhm.
Wiesz co, no po prostu mają, okej, to się sprawdza, więc trochę przyjmują czyjąś ym, właśnie czyjąś manierę głosu, czyjś styl mówienia, zachowywania się, gestykulacji.
Mm.
Ym, I, yy, i ja gdzieś tam bardzo te, tego nie chciałam i ja też w ogóle nie, nie oglądam telewizji, więc myślę, że mam też, rzadko mam okazję kopiować kogokolwiek, więc wydaje mi się, że to wystarczy mówić jasno, co się ma do powiedzenia i, i to powinno się obronić i nie, nikomu nie zazdrościć, robić swoje i jeśli to jest dobre, to będzie dobre. Jeśli będzie dobre, no to jakbyś tego nie polukrował, to i tak I tak nie będzie dobre, no nawet jeśli się komuś przez chwilę spodoba, no i nigdy bym się nie czuła dobrze w tym, że komuś coś podaję, w co sama nie wierzę, czy uważam, że jest miałkie, bo miałkości strasznie nie lubię, no.
Mm. Też jedna z takich rzeczy, które słyszę a propos ciebie, to jest ten zachwyt nad tym, że wyglądacie z twoim mężem na bardzo spokojnych rodziców. Ja pamiętam ten pierwszy zderzenie, kiedy zobaczyłam ciebie i usłyszałam ciebie mówiącą.
Mhm.
I znam twoją mamę i znam twojego tatę, którego uwielbiałam.
No, ale fajnie. Mhm.
I twój tata uwodził tym Jediem, prawda?
Spokojem, no.
Ty to masz po nim, tak? Dobrze to rozumiem? Bo ty jesteś połączeniem.
Wiesz co, my chciałabym. No ja, ja mam bardzo dużo z mojego taty.
Mhm.
Jak ktoś mi zawsze mówi, Jezu, podobna do mamy, ja mówię, bo nie widziałaś taty. Po prostu, a mój, no ja jestem tak, córeczka tatusia wiadomo. E, I też, ym, ale myślę, że sobie przy, przygruchałam sobie trochę tę te, taką cichość i tę spokojność, którą ma mój tata.
Mhm.
Właśnie dlatego, że no wiadomo, że mm, bardzo nie chciałam, żeby mnie jeden do jednego kojarzono z mamą, bo, bo wiadomo, bo to jest takie oczywiste porównanie i tak dalej, więc troszeczkę myślę, że jeśli chodzi o media, też budowałam się trochę w jakimś kontrapunkcie.
Mama jest bardziej znana, oczywiście. Mhm.
Mimo, że uważam, że ona robi absolutnie wspaniałe rzeczy i tak dalej, ale jesteśmy innymi, jesteśmy innymi osobowościami bardzo.
Mhm.
Mm, Więc ja yy, zawsze byłam dużo bardziej wycofana, bo jednak mój tata taki był, a ja go bardzo dużo go, go chłonęłam, tą jego, ten jego spokój, takie nieocenianie i, i to, że w sumie to jak do niego dzwoniłam, to ja go zagadywałam, a on potrafił powiedzieć cztery słowa tylko.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Ale to było to, czego młody człowiek potrzebuje na, na, na tym takim etapie, kiedy eksperymentuje i chce, żeby ktoś go akceptował i szanował jego opinię, a nie oceniał i um, traktował jako młodsz, młodszego, głupszego i um, myślącego niesłusznie. On miał coś takiego, że on mi bardzo, bardzo ufał i, i dzięki temu pozwolił mi wyrobić dużo swojej takiej własnej intuicji i no bardzo dużo mi to dało.
Pamiętam tę opowieść, którą snułaś w jednym z wywiadów, że jak się podzieliłaś z tatą, że wychodzisz po raz pierwszy za mąż, to on to strasznie przeżył, ale ci tego w ogóle nie pokazał i dowiedziałaś się <laughs> tego od jego partnerki.
Dowiedziałam, tak, dowiedziałam się od jego dziewczyny, tak, że ja mu powiedziałam, że idę za mąż. Naprawdę? Tak wcześnie? Mm, tak? Mówię, no tak, on powiedział, okej, a potem właśnie Marta mi powiedziała, że moja córeczka idzie za mąż i się, i się popłakał strasznie, no. Eee, tak, on, on nigdy nie chciał, żebym jakoś był wpływ jego myślenia na to, co ja robię.
Mhm.
No, mówię, jak miałam siedemnaście lat, przyprowadziłam mu mojego faceta, przedstawiłam mu mojego faceta, który wtedy miał trzydzieści dwa lata, z którym za chwilę zamieszkałam.
Mm.
Więc uważam, że ojciec, który ma tak mocną relację z córką, yy, naprawdę musi jej ufać, <laughs> żeby na to wszystko pozwolić.
Mm. Mm.
I on wiedział, że ja nie zrobię głupoty i nie zrobiłam głupoty, więc tak jakby wszystko się tutaj sprawdziło, że to nie było jakieś tam bezpodstawne. Mm, ale wiem, że jego to kosztowało bardzo dużo.
Jak y, się tak albo czyta, śledzi, albo y, słuchać w wywiadach ciebie mówiącej o rodzinie, to można by było wysnuć taką y, jakąś na przykład opowieść o tym, że, że wiesz, że no to taka, Boże, tyle jej się zdarzyło, wiesz, mogłaś się odwrócić od takiego modelu y, rodziny, mogłaś przejść jakieś konkretne problemy, uzależnienia i tak dalej, i tak dalej. A to jest trochę to, o czym ja właśnie przeczytałam, że ty wzięłaś tak jakby bardzo dużo rzeczy, takich patchworku chociażby.
Mhm.
Mogłabyś być socjologiczną specjalistką od patchworku i napisać, jak to jest żyć w rodzinie sklejonej z wielu jednostek.
Teraz to już co trzy, dwie na trzy osoby mogłyby taką książkę napisać.
No właśnie, no właśnie, nie? Ale, ale że jak się słyszy, to ty to przekułaś na, jak rozumiem, dzięki te, tej sile, którą jakoś dostałaś od ojca i tym jego nieocenianiu, przekułaś to na...
Mm.
Chciałam powiedzieć na złoto, bo tak ładnie, <laughs> jesteś taka złota, ale na, na, na siebie, na taką silną siebie i na też taką opowieść o, o silnej rodzinie, wiesz? Ja nie przepadam za takimi wyrażeniami jak silna rodzina, patriotyzm i tamtego, konserwatyzm i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wolę te o wiele bardziej tęczowe rodziny oraz wolność. Ale w twoim wydaniu to jest takie bardzo piękne. Też to jak mówisz o macierzyństwie. Rzadko teraz kobiety mówiły aż tak fajnie i luźno o macierzyństwie.
Znaczy mi się, ja głęboko wierzę w to, że myślenie kształtuje rzeczywistość i ja bardzo nie lubię narzekać, więc ja mam trochę tak, że wszystkie negatywne rzeczy omijam i zawsze wyciągam te dobre, bo po prostu zaczynam w nie wierzyć i robię jeszcze tak, żeby jak najwięcej osób też w nie wierzyło, bo jak się skupiasz na tych złych, to faktycznie żyjesz w złym miejscu po prostu.
Tak.
Więc ja y, po prostu uważam, że jeśli <laughs> mówię o dobrych rzeczach, to zaczynam dostrzegać bardziej te dobre rzeczy.
Hmm.
To jest tak jak z tą ciążą, że jak jesteś w ciąży, to widzisz cały czas kobiety w ciąży.
Tak.
I tutaj jest trochę tak samo, że jak mm, ja nie lubię narzekania i to mnie strasznie męczy.
Hmm.
Ja bardzo szybko się wykaraskuję z problemów y, po to, żeby po prostu się nimi nie polewać cały czas, włosienica i tak dalej.
Mhm. Tak.
To nie, nie, nie znoszę tego.
Nie biczowanko, nie.
Biczowanko, nie. Um, więc ja y, potrzebuję się szybko rozliczać z problemami, bo ja to strasznie przeżywam, jak ktoś jakoś coś źle o mnie myśli, czy no, słabo mówię o osobach, które, y, które mnie znają faktycznie i z którymi mam relacje, nie o ludziach nieznajomych.
Hmm.
Um, Więc ja muszę jak najszybciej z tego wyjść i się skupić na tym, co jest dobre. I to jest dla mnie jakaś taka metoda funkcjonowania, która powoduje, że jestem zakochana w życiu, zakochana w, w mojej rodzinie, mimo to, że to jest jakaś tam praca, z tym, że ja do tego jako do pracy nie podchodzę po prostu, bo znowu patrzę się na całe dobro, które za tym idzie. Um, co do tego, że mogłam wpaść w tarapaty, nie wpadłam. Wiesz co, wydaje mi się, że wpadłam w tarapaty, tylko zupełnie inne, nie te typowe, tak?
Hmm. Tak.
Bo mówimy, no jak mogła skończyć dziewczyna, która była córką bogatych rodziców, roz, tak jakby e, e, dużo ludzi dookoła, część bardzo bananowej społeczności warszawskiej, ludzie sobie naprawdę średnio radzi, radzili. Ja sobie poradziłam inaczej, ale też, no wiesz, też mnie to kosztowało, tak? No bo te zaburzenia żywienia i tak dalej.
Mówimy na przykład o ortoreksji.
Tak, mówię o tym, bo, bo my tego nie traktujemy jako taki problem jasny w stylu yy, narkomania, narkomania, alkohol, yy, yy, orgie i wszystko inne, to jako stawiamy to jako jednak ten poważny problem.
Mhm. Narkotyki, tak, tak. Hmm.
A już yy, powiedzmy, jeśli jest coś takie mniej wstydliwe, czy takie ten, jak no tutaj no, no, no najwyżej chuda będzie, no to, to tego nie postrzegamy jako taki duży problem.
Ortoreksja troszkę mniej. Tak.
Ja się cieszę, że ja oczywiście z tego wyszłam i to mogę uznać za jakiś swój, mm, w cudzysłowie, sukces, nie znoszę tego słowa. Um, no ale że się udało mi to zrobić bez, bez leczenia, no to to jest ekstra. Mm.
Terapia?
Nie, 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 ja, ja musiałam sama.
Bez terapii? Sama.
Ja musiałam sama.
Okej.
<laughs> Bo musieli się wszyscy ode mnie odbimbać.
A w ogóle terapia? Okej. Czy wszyscy... Czy sama coś?
Nie, powiedziałam, że mają mnie wszyscy zostawić, bo ja bardzo nie lubię, jak ktoś nagle na mnie wejdzie i powiedziałam, no byłam taka samodzielna całe życie, a teraz się nagle wszyscy zainteresowali, to ja mówię, proszę się odsunąć, dać mi czas, jak za trzy miesiące nie będzie ze mną lepiej, to wtedy możecie się włączyć, ale ja zrobię tak, żeby było lepiej.
Mhm. <laughs> Mm.
No i zrobiłam tak, żeby było lepiej i wyszłam sobie z, sobie z tego yy, własnym jakimś, własną jakąś drogą, bo faktycznie nie jestem przyzwyczajona do tego, że ludzie mi się wtrącają w życie.
Mm.
No i to się udało. Natomiast chodzi mi o to, żeby po prostu nie bagatelizować tego, że to nie, gdzieś tam nie jest problem, bo to też był jakiś problem i sobie jakoś tam, powiedzmy, to, był, to było to moje zapożyczenie, tam moja odzyskanie, to moje odzyskanie równowagi w życiu, które było niestabilne i szalone i tak dalej.
Absolutnie.
Więc każdy sobie radzi różnie.
Mhm.
No całe szczęście mi się z tego udało łatwiej wyjść pewnie niż gdyby mi z innych różnych kłopotów może byłoby ciężej niż z tego.
Mhm. Myślę, że i ta ortoreksja, ale też to wychowanie przez tatę i to, że ty mówisz, że trochę bardziej jesteś chłopaczarą. Bo chciałam cię zapytać o twoje podejście do kobiecości, bo ty y, jednocześnie jesteś trochę ikoną macierzyństwa w Polsce. Dla mnie takiego fajnego. E, i, ale też jesteś ikoną takiego macierzyństwa innego niż polskie, znowu bez biczowania, bez, ale też takiego, po pierwsze tego spokojnego, i zmysłowego.
Mhm.
Bo jesteś osobą, która potrafi w którymś miesiącu, w którym miesiącu ciąży pokazać się na ulicy Warszawy i zrobić sobie piękną ses- zmysłową sesję.
A, w szóstym, siódmym, no.
Mhm.
Mhm.
I, I chciałam ci trochę zapytać o to twoje ujęcie jakby kobiecości, bo z jednej strony masz hiperkobiecą mamę, która jest po prostu emblematem, a ty znalazłaś na to swój własny sposób, nie będąc taką um, kobiecą typu kobiece wyjazdy, bo ty mówisz, że tego nie lubisz, że trochę jesteś z tym na bakier.
Mhm. Mhm.
Opowiesz trochę o tym, jak ty to czujesz i rozumiesz swoją...
Oczywiście, ja, ja bardzo kobiecość lubię i ja zawsze lubiłam ym, tę własną kobiecość.
Mm. Mm-hmm.
Tą, w czym ja się czuję dobrze i, yy, i nawet jak nosiłam glany, bojówki, dredy na połowie głowy, bo był taki czas, yy, to nadal bardzo lubiłam się wbić w sukienkę, kiedy było trzeba. I lubiłam ten kontrast.
Mm.
I lubiłam się poczuć taka inna, taka swoja i...
Tak.
Bo to też jest coś, czym ja się bardzo dobrze czuję. Um, natomiast ja po prostu to, czego nie lubiłam, to nie lubiłam tych, tej takiej koleżankowości.
Mhm.
Tego, że miałam wrażenie, że faceci dają bardzo dużo, dużo więcej szczerości i te relacje są takie czystsze.
Mm.
Jest tam mniej zwodzenia, mniej y, pozorów, y, mniej podlizywania się, że ja no jednak faktycznie mając samych braci i tak dalej, wychowałam się w bardziej bezpośrednim otoczeniu, więc nagle no dla mnie taki, tak, dla mnie to, że nagle po prostu bardzo dużo takiego bullyingu zaznałam od dziewczyn w piątej, szóstej klasie podstawówki, gdzie ja nie rozumiałam, czemu ktoś jest na mnie miły, a potem, nie wiem, gniecie moje prace z plastyki i je wyrzuca przez okno, czy wyrzuca je do śmietnika.
Mm. Innej komunikacji też, prawda? Mm. Mm. Mhm.
Ja to tak jakby dla mnie to było... Ja nie rozumiałam, czemu ktoś się tak zachowuje. Po, po, po prostu, bo dla mnie to jest nielogiczne, że ktoś może celowo chcieć zrobić komuś przykrość. I ja nie zaznałam czegoś takiego od facetów.
Mhm.
I przykre to jest, bo mówimy o tym, że y, kobiety mają się wspierać, solidarność, siostrzeństwo i to wszystko jest, dopóki jest abstrakcyjne.
Siostrzeństwo to nie tak. Jest.
Dopóki to nie są konkretne osoby, dopóki to nie są konkretne interesy, jak to jest internet i o, nikt nikogo nie zna, nikt nie jest niczyją koleżanką, przełożoną, siostrą.
Mhm.
To wszystko jest super. Jak nagle wchodzimy w prawdziwe buty, w prawdziwe relacje, im więcej tych, tej pstrokacizny jest, takiej mówię, im więcej tych elementów ludzkich jest, tym to gorzej wygląda i tym bardziej jest jakieś takie granie na siebie mm, z jakimś takim, no nie wiem, dla mnie to jest po prostu zbyt zawiłe i ja się trochę trzymam z boku tego, dlatego ym, jest oczywiście masa kobiet, które uwielbiam i kocham i uważam, że są wspaniałe i i tak dalej, ale mam wrażenie, że im więcej dziewczyn jest w jednym miejscu, tym bardziej po prostu coś odbija i ta taka busola wewnętrzna się pieprzy i przestajemy, przepraszam, i przestajemy ufać sobie, tylko zaczynamy, wchodzimy w jakieś takie rajzefiber się robi, no, coś się dziwnego z nami robi, jakbyśmy przestały sobie ufać i, i zawsze po prostu szukamy tej królowej pszczół, która na pewno wie lepiej i każdy ją lubi bardziej i na pewno ona robi wszystko dużo fajniej i trochę zatracamy siebie i to mnie trochę wkurza, że, że ja się po prostu czuję taka mniej mm, osaczona, jak jestem yy, w jakimś mieszanym towarzystwie, wolę mieszane towarzystwo.
Mm. Mhm. A myślisz, że jest jakaś odpowiedź na to? Też tak socjologicznie pytam, co mogłybyśmy jako kobiety zrobić, żeby tego nie było?
Wiesz co, myślę, że to jest bardzo atawistyczne, więc ciężko.
Mhm.
Ciężko, bo to jest normalne, że są różne kanony, są różne kanony w różnych grupach społecznych, tego co jest fajne, co jest ładne, co jest atrakcyjne, co się komu podoba, więc nagle jak mamy jakąś osobę, która uchodzi za najbardziej atrakcyjną, każdy chce być taki jak ta osoba
Mhm. Mm.
i trochę się po prostu w tym gubimy, w tej panicznej potrzebie akceptacji, no i myśleniu o, o sobie dobrze. Więc, yy, więc no właśnie, no to jest tak jakby od pierdół w stylu kupienie takiej samej szminki, takiej samej torebki, podobnie się nosić, czy podobnie cokolwiek, do, no to właśnie takich bardziej, takich gorszych w efektach zachowań w stylu do właśnie łatwość wypowiadania takich sądów na temat czyjegoś życia prywatnego na zasadzie olej go, w ogóle nie wiem, rzuć go, co ty się z nim męczysz, bo co za problem powie powiedzieć tak o czyimś życiu.
Hmm.
A to takie koleżankowe sytuacje często są właśnie takie, że, że mamy łatwość wypowiadania opinii bardzo kategorycznych, bo to nie o nas chodzi. Więc jeśli na przykład taka osoba, taki Queen Bee jest bardzo odważną osobą, no to nagle sobie myślimy, Jezu, ona to jest kobieta sukcesu, zobacz, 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 jak ona się zachowuje. Mamy tutaj po prostu kristal.
Czy tobie się udało uniknąć tego, takiego bycia taką guru? Bo takie mam poczucie i wrażenie, że ty masz taki rodzaj vibe'u koleżankowego i takiego właśnie, który mówi, nie, ja nie chcę tego rodzaju, żebyście za mną szły i w ogóle nie weszły.
Znaczy ja w ogóle w życiu w to nie weszłam, ja w ogóle nie, ja się w ogóle w tym nie czuję i to nie jestem w ogóle ja.
No właśnie.
W sensie uważam, że to jest super w internecie, że każdy sobie jest z tym ekranem trochę sam i sobie bierze co chce i, i uczymy się z własnych historii i bierzemy z, tak jakby nikt nie patrzy, ile z tego jest wzięte, ile nie. Wydaje mi się, że to jest dużo, dużo większe poczucie wolności niż takie wielkie grupy, w, może właśnie gdyby to była jeszcze grupa wsparcia na zasadzie takiej, nie wiem, że jedziemy sobie na obóz jogi i nie znamy tych osób i to jest takie świeże, że jednak y, jesteśmy trochę tam dla siebie, dla naszej, y, dla naszego jakiegoś ja i sobie odrabiamy swoje lekcje w gronie ludzi, którzy mają też swoje problemy i każdy sobie robi ten ping-pong do właśnie tego swojego ja, to to jest okej. Ale jak ktoś już jest tak trochę blisko ze sobą i to są, no to wydaje mi się, że się nagle zaczyna robić trochę taki, ym, no że właśnie z, nagle my i to, czego chcieliśmy na samym początku, jakoś zjeżdża nam w ogóle na sam koniec i nasza głowa jest w jakichś potrzebach zapożyczonych, zupełnie nie naszych.
Czy co, przy sobie bardziej.
Bardziej przy sobie, no, to super.
Słuchacie FEMI Talk, podcastu Kobieta, Gazeta kropka p l.
Na sam koniec chciałam cię zapytać o rekomendacje, bo zazwyczaj pytam o rekomendacje książkowe i filmowe i wiem, że kiedyś byłaś kinomaniaczką, więc na pewno byłyby one totalną, prawda? <laughs> I to by było ciekawe, ale mając cię tutaj nie mogę cię nie, nie zapytać o rzecz, o której wiem, że też wspaniale się znasz, mianowicie mamy karnawał i zaraz będzie szaleństwo. No trochę może też pójdziemy jak za królową pszczół tobą i po prostu chciałam cię zapytać o szaleństwo pączkowe, to znaczy w ogóle jak wybrać ten dobry, idealny pączek. Masz coś takiego? Masz takie swoje wyznaczniki. Co to jest ten idealny pączek?
Zależy, co kto lubi, wiecie, ale y, z mojej perspektywy ważne jest to, żeby był po pierwsze świeży.
<laughs>
Jest bardzo dużo teraz pączków, które są z proszku, słuchajcie, i są sprzedawane tak, że musisz je zjeść na, na ciepło i one są niby smażone na bieżąco.
Hmm. Ach, te!
Są takie, to są smażone.
Te zawsze co ciepłe. Mhm.
Tak, to one dlatego, że są generalnie wszystko jest z prochu i jak to wystygnie, to będzie kamieniem, będzie totalnie nie do zjedzenia, więc tych bym nie polecała.
Mhm.
Oczywiście to, żeby była obwódka jasna, bo jak jest obwódka jasna, to znaczy, że tłuszcz jest świeży.
Obrączka, mówiła moja babcia.
No, no taka obrączka, obwódka, no musi być jasne, bo wtedy to znaczy, że jest smażone na świeżym tłuszczu.
Tak. Tak. Uh-huh.
Żeby nie waliło waniliną w całym miejscu, gdzie to jest smażone, bo to znaczy no, sztuczne aromaty w cieście. No ja to w ogóle najchętniej lukier i, i, i róża to jest y, moje ulubione kombo, skórka z pomarańczy. No tak, słuchajcie, więc y, no musicie iść za własnym smakiem, ale na pewno pilnujcie tego, żeby nie śmierdziało fryturą tam, gdzie idziecie, nie śmierdziało waniliną i zobaczcie, jak tam ludzie wychodzą, jak wyglądają te pączki, to żeby były jasne na brzegach.
Bardzo ci dziękuję za to, że z nami byłaś i za rekomendację. Mam nadzieję, że przynajmniej podniesiemy jakość pączkowania w tym, <laughs> w tym roku.
Dzięki. Pączkowania, to dobra, dobra.
Dokładnie.
Podnosić jakość pączkowania. Myślę, że Polska jest zachwycona z tego zdania.
To był FEMI Talk, to była Lara Gessler. Bardzo dziękuję.
I ja dziękuję.
To był FEMI Talk, podcast Kobieta Gazeta kropka p l. Znajdziecie nas na w w w kropka gazety oraz na wszystkich platformach streamingowych. Do usłyszenia niedługo.